Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Co wywołuje zazdrość i nienawiść u narcyza? Dlaczego narcyz ci zazdrości? Dlaczego osoba narcystycznie zaburzona cię nienawidzi? Co wyzwala u niego tak silne, negatywne emocje w stosunku do ofiar? Narcyz chce cię pochłonąć, skopiować, stać się tobą, przejąć to, co twoje. Możemy ująć to dość obrazowo, ale to tylko metafora. Nie poruszam tematu kanibalizmu. Gdyby narcyz chciał cię zjeść, to powinien doświadczyć reakcji alergicznej, niepożądanej. Wtedy się rozchoruje, pojawi się u niego zazdrość i nienawiść. Podkreślam, to metafora. Jeśli ktoś będzie miał odpowiednie granice, wiedzę i doświadczenie, to narcyz w starciu z taką osobą w cudzysłowie się rozchoruje. Kiedy narcyz spotyka nas na początku, to przyciągają go do nas pozytywne cechy, pozytywne wartości. Coś w nas lubi i to go przyciąga. Problem polega jednak na tym, że poziom wibracji narcyza i osób empatycznych jest na zupełnie innym poziomie. Zaczyna pojawiać się coraz bardziej widoczny konflikt, sprzeczność, a narcyz staje się zirytowany. Pojawia się u niego gniew. W takiej sytuacji normalna, zdrowa emocjonalnie osoba rozpozna, że ma na kogoś alergię, że taki kontakt jej nie służy, że jest niekorzystny. Normalna osoba uświadomi sobie, że jej wartości są sprzeczne z tymi drugiej strony. Następnie przestanie robić to, co do tej pory. Przestanie się kontaktować lub zmieni podejście, ograniczy kontakt, ponieważ zrozumie, że źle się czuje z tego powodu. I tutaj dochodzimy do szalonej, chorej, toksycznej części tego zaburzenia.
Narcyz się rozchoruje, wścieknie, dostanie alergii, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. Pojawi się u niego nienawiść oraz zazdrość z powodu tego, że przebywa w twoim otoczeniu, a jednak w dalszym ciągu będzie z tobą przebywać lub będzie do ciebie powracać. Będzie wchodzić z tobą w interakcję, nie da ci spokoju, będzie cię prześladować, nękać, obserwować, nachodzić. Będzie chciał wiedzieć o tobie wszystko. Lubi twoje pozytywne cechy, lecz nie może ich przejąć, nie może ich strawić. Ma na nie alergię. Chce przejąć, przyswoić, pochłonąć coś, czego nie powinien. To mniej więcej tak, jakby człowiek zjadł pokarm dla rybek, kota czy innych zwierząt. Pokarm, który nie jest przeznaczony dla ludzi. Wtedy mógłby się rozchorować, zatruć. Na przykład czekolada jest dla psa bardzo szkodliwa, trująca, a nawet może być śmiertelna. Osoba empatyczna wywołuje u narcyza podobne objawy. Jest dla niego trująca, więc teraz już narcyz cię nienawidzi. Stał się zazdrosny, ponieważ nie może cię pochłonąć, nie może przejąć twoich cech, nie może brać udziału w tym, co ty, nie dla psa kiełbasa. Więc chce ci wszystko odebrać, chce sabotować twoje życie, chce uniemożliwić ci rozwój i postęp, ponieważ sam nie może brać w tym udziału. Będzie cię prześladować i obserwować, a jednak wszystko to, co słyszy i widzi, wpłynie na niego bardzo mocno. Spowoduje, że będzie jeszcze bardziej wściekły, będzie cię nienawidził jeszcze bardziej, stanie się jeszcze bardziej zazdrosny. Narcyz jednak w dalszym ciągu będzie powracać raz za razem. Pojawia się u niego obsesja, uzależnienie. Zdrowi ludzie będą w stanie przyjąć twoje dobre cechy, będą w stanie je znieść, będą mogli na nich skorzystać, będą w stanie przyswoić określone informacje tak, by nie wywoływały u nich złych stanów, bez negatywnych emocji, bez poczucia dyskomfortu.
Dzieje się tak, gdy są na podobnych lub takich samych częstotliwościach, ale narcyz czuje się źle, kiedy tylko jest w twoim otoczeniu. To inny poziom energii, częstotliwości, wibracji. Kiedy tylko słyszy pewne informacje lub zobaczy, czy przeczyta coś o tobie. Nie zostałeś przeznaczony dla narcyza. Nie jesteś produktem do spożycia przez narcyza, tak jak pies nie powinien jeść czekolady. Narcyz jednak powraca, pomimo złego samopoczucia, prześladuje, nęka i obserwuje twój każdy krok. Wie o tym dobrze, że przez to czuje się chory, wściekły, przez to jest pełen zazdrości i nienawiści. To oczywisty znak ostrzegawczy. Jest to znak świadczący o zaburzeniu osobowości. Jeśli czujesz się chory lub jeśli odczuwasz jakiekolwiek negatywne emocje, kiedy jesteś w otoczeniu danej osoby, jeśli czujesz się w określony sposób, gdy słyszysz lub czytasz o kimś pewne informacje, to twój umysł, twoje ciało, dusza dają ci znaki, że to nie jest dla ciebie dobre, że to nieodpowiednia osoba. Jednak narcyz nie daje za wygraną i powraca. Wskazuje palcem na ciebie, oskarża cię, obwinia, mówi to, co chcesz usłyszeć, pokazuje to, co chciałbyś zobaczyć. Narcyz powinien zostawić cię w spokoju i zająć się własnymi sprawami. Powinien pozwolić innym, którzy operują na twoich częstotliwościach, brać udział w twoim życiu, w tym, co masz do zaoferowania. Powinien pozwolić innym ludziom na kontakty z tobą, ludziom, którzy cię szanują i doceniają. Narcyz jednak chce cię odizolować. Gdy przebywasz z odpowiednimi ludźmi, to czujesz się spełniony, szczęśliwy, pozytywny, ponieważ nadajecie na tych samych falach, a w przypadku narcyza powstaje jedynie więcej zazdrości i nienawiści. Będzie pochłaniać to, czego nienawidzi, będzie jeść czekoladę, która mu szkodzi.
Mając na myśli oczywiście metaforę w kontekście przykładu psa i czekolady. Narcyz choruje od czekolady, a jednak sięga po nią dalej. Jesteś dla niego jak ta czekolada. Nie ma w tym żadnej twojej winy. Możesz być najlepszą czekoladą na świecie. Po prostu czekolady nie powinny spożywać psy, a narcyz nie powinien wykorzystywać ludzi empatycznych. Gdy robisz postępy na swojej ścieżce zdrowienia, akceptujesz samego siebie, pokochałeś siebie, to zauważysz, że stan narcyza się pogarsza. Staje się jeszcze bardziej źle nastawiony w stosunku do ciebie. Dzieje się tak, ponieważ nie może brać udziału w twoich pozytywnych cechach, w twoim życiu. Narcyz nigdy nie może się zmienić, nie może zrezygnować z przemocy, z manipulacji, nigdy nie może spojrzeć w głąb i zastanowić się nad sobą, nie może pokochać samego siebie. Nie zostałeś stworzony, przeznaczony do tego, by stać się źródłem zasilania narcyza. Żyjesz po to, by otaczać się ludźmi o podobnych cechach i wartościach. Ludźmi, którzy akceptują samych siebie, są odpowiedzialni, szanują samych siebie, mają empatię, są szczęśliwi, mają granice i zdolności do odczuwania głębokiej więzi emocjonalnej. Jeśli nie masz lub nie cenisz takich wartości, to przebywanie w otoczeniu innej osoby, która je posiada, może doprowadzić do tego, że poczujesz się źle. Wtedy nie będziesz w stanie brać udziału w pewnych rzeczach i staniesz się zazdrosny. Możesz cenić samego siebie, a nie tylko zachowywać się tak pozornie, na zewnątrz. Narcyz wszystko udaje, a chodzi o to, by faktycznie w to wierzyć. Narcyz ma kompleks niższości i mózg pierwotny. Tworzy maskę, fałszywą tożsamość, udaje, że jest wspaniały i akceptuje samego siebie. Udaje, że ma wszystkie te cechy, które posiadamy. Odwołuje się do naszych pomysłów i zachowuje się tak, jakby był na tej samej fali, jakby operował na tym samym poziomie częstotliwości, jednak tak nie jest.
Jesteśmy oryginalni, szczerzy, autentyczni, prawdziwi, empatyczni, więc naturalnie pojawi się konflikt. Ludzie, którzy są fałszywi, nieszczerzy, kontrolujący, manipulujący, toksyczni, nie mogą nas prawidłowo odbierać, nie mogą mieć prawidłowych interakcji, nie mogą mieć prawidłowej percepcji, jednak będą czegoś od nas chcieli, będą powracać, będą przez to chorować, będą chorzy z zazdrości i nienawiści. Narcyz podziwia nasze pozytywne wartości, zastanawia się, jak możemy tak przemierzać życie i nie chorować. Możemy, ponieważ jesteśmy inni, jesteśmy na tej samej częstotliwości względem tego, co widzimy, czytamy lub słyszymy. Narcyz widzi, że to nam służy, że to dla nas dobre, więc chce brać w tym udział. Jednak dla niego to nie jest dobre i przez to choruje. To tak jakbyś jadł czekoladę i twój pies by ci ją zabierał, a przez to jeździłbyś do weterynarza. Może udałoby się go uratować, może tylko bolałby go brzuch, a może nie udałoby się go uratować. Narcyza nie da się uratować. Będzie powracać po więcej, a to jedynie wzmacnia jego zazdrość, gniew, nienawiść. To jedynie jeszcze bardziej je nasila. Narcyz już nie chce, żebyś operował na tak wysokim poziomie częstotliwości, ponieważ sam nie może. Nie może się wspiąć tak wysoko. Chce nas rozdzielić, odseparować od tego, co dla nas w życiu dobre, a nawet najlepsze. Narcyz nie może skorzystać z tego, co ty, z tego, co jest dobre dla ciebie. Dlatego nie chce, żebyś ty na czymś takim korzystał. Stara się zniszczyć twoje dobre cechy, znęca się, manipuluje, stosuje gaslighting, chce zniekształcić twoją rzeczywistość, twoją percepcję. Postępuje tak, ponieważ jego rzeczywistość nie jest taka jak twoja. Jeśli narcyz nie czuje się dobrze, to ty także nie powinieneś, nie możesz. Jeśli robisz to, co dla ciebie dobre, to narcyz uważa, że nie powinieneś, jak śmiesz, jakim prawem. Dlatego narcyz będzie cię zniechęcać, odciągać od tego, co dla ciebie dobre. Będzie ci to utrudniać lub uniemożliwiać.
Pamiętaj o tym, że narcyz nie chce, żeby ci się udało. Nie chce twojego postępu, sukcesu i rozwoju. Chce, żebyś zaliczył porażkę i nigdy się po niej nie podniósł. Jeśli byłbyś zadowolonym, szczęśliwym człowiekiem sukcesu, to jest to dla narcyza główne zagrożenie, więc cokolwiek może na ciebie pozytywnie wpłynąć, to narcyz będzie to sabotować. Będzie ci to zabierać, ponieważ sam nie może na tym skorzystać. Może przez to utracić nad tobą kontrolę. Sama myśl o tym, że mógłbyś ruszyć do przodu i osiągnąć sukces, szczęście, powoduje u narcyza wielki ból. Wszystko, co dobre, musi być ci odebrane, ukryte lub zniszczone. Może to dotyczyć informacji, pieniędzy, kariery, związków, przyjaźni, czegokolwiek. Sukces, rozwój, postęp w jakimkolwiek zakresie powoduje, że narcyz jest chory z zazdrości i nienawiści. Dzieje się tak z powodu jego zaburzenia, niestabilności i niedojrzałości emocjonalnej. Narcyz nie chce, żebyś robił dla siebie cokolwiek korzystnego. Nie chce, żebyś brał od życia to, czego potrzebujesz. Narcyz ma inaczej zbudowany mózg i nie chce tego, co ty. Nie chce się z tobą porozumieć. Nie da ci tego, co potrzebujesz. Nie może być zadowolony, spełniony, szczęśliwy i nie chce tego dla ciebie. Jest wewnątrz pusty, próżny, ciągle poszukuje uwagi, nie może zaznać spokoju. Takie jest jego nastawienie. Zmanipulować, wykorzystać, zdewaluować i odrzucić. Jeśli jesteś osobą empatyczną, stabilną, zdrową emocjonalnie i chcesz zbudować zdrową relację, zdrowy związek, chcesz dać partnerowi to, czego potrzebuje, chcesz, żeby było lepiej, chcesz budować. Narcyz nie chce niczego budować, chce niszczyć. Odpowiednia osoba będzie w stanie docenić twoje starania. Będzie w stanie przyjąć to, co dla niej robisz i odwzajemnić. Narcyz jest do tego niezdolny. Weźmy za przykład sportowca, który wymaga odpowiedniej diety, albo weźmy za przykład sportowy samochód, który wymaga lepszego paliwa, oleju, części.
Takie rzeczy pozwolą im na prawidłowe funkcjonowanie i sukces. Jeśli jest im to potrzebne, to w żaden sposób im to nie zaszkodzi. Narcyz funkcjonuje inaczej. Od razu staje się zazdrosny, pojawia się nienawiść, choruje z powodu negatywnych emocji, a jednak powraca po więcej. A to oczywista oznaka zaburzenia osobowości. Nie pozwól na to, by narcyz do ciebie powracał. Jeśli związek się zakończył, to zakończył się z określonego powodu i powinien taki pozostać. Powinien pozostać zakończony. Pamiętaj o tym, że narcyz będzie chciał wywołać u ciebie takie same emocje, jakie odczuwa. Więc jeśli narcyz czuje zazdrość i nienawiść, będzie je przerzucał, projektował na ciebie, aż w końcu także staniesz się zazdrosny i pełen nienawiści. Mając taką wiedzę, powinno udać ci się tego uniknąć. Powinno udać ci się ustanowić odpowiednie granice, tak by nie wpuścić już do swojego życia osoby zaburzonej. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.